Przychodzisz tu po przygodę, lecz pustkowia chcą cię złamać. Siła i honor. To nas definiuje.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Jest to perfidna potyczka. Armia Ar. Tkacze sieci wyszli już z mody, ale Ary to zupełnie inna bajka. Wznieś się w przestworza z talią zawierającą 23 perliste Ary i 7 losowych zaklęć klasowych. Okej. Tutaj czas wybrać bohatera. A weźmy sobie łowcę. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Czy wygram, czy przegram.
Rexar kontra Lunara!
I trafiliśmy na druida.
Las się broni!
Prowadzi mnie instynkt.
Takie dostaliśmy oto karty. No dobra, zatrzymam sobie. Może nie być łatwo, tym bardziej, że mamy druida. Przywitamy się.
Nasze ścieżki się zbiegają.
No, odpowiesz?
Niech natura ci błogosławi.
Dzięki.
Dziękuję ci.
Dobra, jedziemy z tym koksem, on mi na pewno rozwali.
Doceniam twoje wysiłki.
Albo i nie. O! Git karta, ale trochę droga. Jakby była za 5 many, 2 na 6, to by było już ok. No tak. Użyjesz swojej zdolności? No nie. Ary, tak? Wyłożysz. A nie.
Sprawny z ciebie łowca.
Doceniam twoje wysiłki.
Dobra. Niech będzie tak. I on wie, że wyłożyłem odpowiedni czar, bo nie zaatakowałem miniona, a wyłożyłem secret. Okej.
Sprawny z ciebie łowca.
Dobrze mu poszło. Ale tu nie. Okej.
Doceniam twoje wysiłki.
No to co, lecimy w Ary?
To było dzikie!
Dziękuję ci.
Aha.
Niech natura ci błogosławi.
Ja mogę ci teraz podziękować.
To jest słabe. No ale dobra. Dało, bo dało coś.
Gotowe.
No, to jest powiedzmy, że ok. Tylko w sytuacji, kiedy on jest druidem, to nie jest takie ok.
Dziękuję ci.
No i co? Powiem taką wam ciekawostkę, że ta perfidna potyczka ogólnie jest spoko, ale ma swoje wady. O, naprawdę.
Sprawny z ciebie łowca.
To nie mogę wyłożyć.
To było dzikie!
I co dalej? Face'a. No właśnie. I tutaj jest taka sytuacja, że to jest bodajże moje piąte podejście. Tak, piąte. Do tej rozgrywki. Niestety. No tak. Zdejmiesz mi to. Osłonkę, dobra, spoko, tak myślałem, bo jak mówiłem przed chwilą. I mnie zaatakujesz w face'a tym 5 na 4. Bo wiesz, że go rozwalę. No, bo poprzednie rozgrywki to były po prostu moje peszki. Tutaj niby miałem jakąś przewagę, potem nie, nie, potem znowu przewagę. Tutaj ja się cieszę, aż w końcu gościu jeden, drugi, czwarty rozwala mi stół, przyjmuję kontrolę i musiałem się poddać za każdym razem, bo nie było sensu dalej grać. Dobra, to rozwalamy normalka. On ma jeszcze tego 5 na 5 i chciałbym wyłożyć, ale nie tą arę. Jak on wyłoży tamtą baterię, to to sobie chyba zrobimy, wyłożymy. Chyba że teraz, przeszukując się. Dobra. Pozbywamy się. Niech będzie tak. Wiedziałem, bo to standard, że tak jest. Okej.
Gotowe.
I tyle. Nie no. Spoko karta. Bynajmniej w teorii. Ale że zadaje 3 obrażeń mi, to on otrzyma. No to mogę dostać przy arach tyle obrażeń, że mój bohater prawie może zginąć, więc znowu dostałem kartę. Niby okej, ale jest... No nie no. Farciarz.
Ech. Super. No i mój plan poszedł się rypać. Tak, tylko że nie mam żadnego sekretu. Poświęcić 2 miniony? Nie, dobra. Bronię się. On wiedział, że ja zaatakuję i to już wiem i widać. To nie jest gracz, który gra od wczoraj czy przez 3 dni temu, nie? Zaczął. To już jest ziom, który ma pojęcie i gra od dłuższego czasu. On wiedział, co robi. Brakuje no jednej many, ale lipa. To jest też za drogie. To bym mu rozwalił, no ale niestety. Super! Dało mi tego z tamtej karty. Co da? Kupę? Takie sobie. Ja mam wyjście. Nie mogę, bo to jest w tym. W ukryciu. Super!
Gotowe.
I myślicie, że ja mam przewagę? Spójrzcie na tę sytuację. A ja wam powiem, że raczej nie. Tym bardziej teraz. No i tak mi właśnie rozwala wszystkie miniony, nie? I on zostanie z jednym. Znaczy się ja myślałem, że zostanę z jednym, ale nie. Ale chwila. Tego musimy najpierw rozwalić. W ten sposób. Czy nadal mam przewagę? Troszkę tak, teraz.
Gotowe.
Ale to o niczym nie świadczy, bo on się nie podda. To jest gracz, który ciśnie nie od wczoraj. Jestem o tym święcie przekonany.
To by było spoko. I chyba tak użyję, jeśli dalej będzie ta karta. Wow. No to jest niefajne. No i dodał sobie życie niestety. Niedużo, ale dodał. Kombinuję. Sprawdza poprzez ary, czy coś da mu fajnego. No i to poświęci. Dobrze robił.
Sprawny z ciebie łowca.
Mówiłem, że to nie jest gracz wczorajszy. To jest dobre. Dało mu taką kartę. Fajne, bo ja mogę dzięki tej właśnie karcie kameleonowi sprawdzać, co ma w ręku. To jest spoko, ale przy mojej sytuacji no nie użyję tego. O, to jest git. Chwila, to jest bestia? Tak.
Ucieka.
I teraz. Dobra, zabijamy go. Super. Nara.
Twoimi ochłapami.
Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć.